Cześć, wiosna tuż, tuż. Jeżeli myślisz o prawie jazdy na motocykl, a jeździsz 125, a może nie jeździsz, a zawsze chciałeś zrobić prawko na motocykl i zadajesz sobie pytanie, jak to zrobić, to my postaramy się dzisiaj przybliżyć Tobie punkt po punkcie, czym się kierować, żeby wybrać najlepszą szkołę motocyklową dla Ciebie. Okej, no to zaczynamy. Andrzej, czym się będziemy kierować? Albo inaczej, czym byś się kierował, gdybyś chciał wybrać szkołę motocyklową dla siebie?
No ja bym na przykład szukał kogoś, kto by polecał fajną szkołę, tak? Kto robił prawo jazdy na przykład w jakiejś szkole i mówi, a wiesz, Franek, tam w tej szkole było fajnie, tak? Tam, bo ja bym już chciał robić prawo jazdy, już tam tą 125 troszkę jeżdżę, ale wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i chciałbym większy motocykl i takie pytanie się kolegów to jest po pierwsze, to jest bardzo fajna sprawa, tak jest.
Czyli poczta pantoflowa zawsze ma moc i ta moc jest nieoceniona.
Tak jest, bo są ludzie, którzy twierdzą, że słaba szkoła, tak, źle się jeździło, słabe godziny, a tu w tej szkole było fajnie, także to zawsze tych grono znajomych jest i można się dopytać.
W internet też zaglądamy?
Też jak najbardziej, tak. Reklamują się, że niektóre szkoły wrzucają jakieś fajne filmiki, jak się jeździ, gdzie się jeździ, to też jest jakby dobra baza.
Opinie, które są w internecie?
O, absolutnie, no to jest też podstawa, tak. No niestety tam jest troszeczkę inaczej, bo tam jest troszeczkę anonimowo, ale też te opinie mogą być w miarę godne, nie?
Okej, także słuchajcie, no poczta pantoflowa, polecenie szkoły, zaufani instruktorzy, fajna, klimatyczna szkoła, to na pewno pierwszy krok, na który powinniście zwrócić uwagę. No idziemy krok dalej. Kwestia instruktorzy. Czy instruktorzy są motocyklistami, czy są to tylko instruktorzy, którzy posiadają uprawnienia, a tak naprawdę nie jeżdżą na co dzień motocyklami.
No to widzisz, to jest też to, że jak wrzucasz sobie też ten, no jesteśmy internetowi teraz, tak, że jeżeli sprawdzasz sobie, kto jest w tej szkole, na przykład tam <laughs> Wojtek Prochowski, tak, jest w szkole i klepiesz sobie jego profil, to też widzisz, czy ten człowiek bawi się tym motocyklem, czy on jeździ, czy po prostu wali budowlankę, tak? <laughs>
Czyli do czego zmierzamy? Słuchajcie, jeżeli idziecie do szkoły jazdy, była polecajka, no to też fajnie i super by było, gdyby ci instruktorzy, no to byli ludzie z pasją do motocykli, ludzie, którzy jeżdżą, którzy się szkolą. W naszej szkole jazdy, czy Andrzej, czy Robert, czy ja, no to wszyscy w tych motocyklach są zakochani, to jest styl naszego życia. My tak naprawdę żyjemy po to, żeby szkolić, żeby uczyć i to jest właściwie nasz sposób na pracę i bawić się jazdą.
I bawić się jazdą. Bawić się jazdą i
Każdy z nas ma jakieś tam zajawki. Ja ukochałem sobie motocykle adventure'owe i tymi motocyklami gdzieś tam podróżuję, organizuję jakieś tam tej imprezy na Kaszubach. Andrzej, jak widać na załączonym, miłość do Junaka.
<laughs> ja starocie, Junak Power, tak jak tu mówią moi koledzy, Stara motoryzacja, też bardzo fajna, z wiatrem we włosach, pełna zabawa.
Ja lubię nowoczesne motocykle. Stare też są fajne, ale nowe są jeszcze fajniejsze.
O tak.
Oczywiście
Nie zgadzam się z tobą, w ogóle absolutnie.
Andrzej zaraz mnie sprowadzi tutaj na ziemię.
Stare motocykle nie mają duszy.
Dla niego prawdziwy motocykl nie ma wtrysku paliwa, nie ma ABS-u, kontroli trakcji. To jest prawdziwa kwintesencja motocyklizmu.
Tak jest.
Także u nas czasami się sprzeczamy na te tematy pół żartem, pół serio, ale po prostu jest w nas pasja. Pozdrawiamy też Roberta, który jest tutaj naszym sportowcem, torowcem, tak, on przekazuje tutaj naszym kursantom wiele nowinek związanych z jazdą sportową, organizuje szkolenia na autodromie Pomorze, więc jest tutaj taką naszą ikoną związaną ze sportowymi maszynami.
Torowcem.
Także pamiętajcie, wybierajcie takie szkoły, gdzie instruktorzy to są pasjonaci, mają doświadczenie i praca instruktora to jest dla nich po prostu czysta przyjemność. No to idziemy dalej. Idziemy dalej. Program nauczania. No ktoś powie, jest taka ustawa o kierujących pojazdami, gdzie tam są wypisane kryteria, które są na egzaminie, też jakie zadania są do wykonania. Okej, wiadomo, jest to też ważny element, ale część szkół skupia się wyłącznie na przygotowaniu kursanta do egzaminu. Nasz program szkoleniowy no, jest zupełnie inny. Ja bym go...
Wybiegałbym nawet, że nikt nie ma takiego szkolenia jak my.
No jest to program, który uczy przede wszystkim ludzi jeździć motocyklami. My traktujemy zdanie egzaminu jako taki efekt dodatkowy, ale przede wszystkim skupiamy się bardzo na technice jazdy. No i teraz postaram się przybliżyć ten nasz program w takich blokach. Tak naprawdę pierwszy blok 6-godzinny. Tutaj skupiamy się na jeździe manewrowej motocyklem. Włączamy, wiadomo, wszystkie zadania, które są na placu ośrodka egzaminacyjnego. Bardzo duży kładziemy nacisk na pozycję na motocyklu od samego początku, bo to potem gdzieś tam bardzo korzystnie wpływa na łatwość wykonywania tych kolejnych zadań. Także pierwsze 6 godzin spędzamy na placu manewrowym, pozycja na motocyklu, jazda manewrowa, wchodzenie w zadania typu, nie wiem, ósemki, slalom wolny, slalom szybki, omijanie przeszkody, hamowanie do wyznaczonego miejsca, hamowanie awaryjne.
Głowa. Głowa.
Także tutaj skupiamy się bardzo mocno na technice jazdy. Wiadomo, wplatamy w to jakieś tam, powiedzmy, inne zadania manewrowe. Pojawia się już od samego początku duży nacisk na prowadzenie motocykla wzrokiem. Także to są te rzeczy, które mamy w takim pierwszym bloku. O czym, Andrzej, jeszcze nie powiedziałem, jeżeli chodzi o nasz pierwszy blok placowy.
Znaczy wciąłem ci się, chodzi mi o głowę, tak? I generalnie motocyklem jedzie się i wzrokiem, i głową, tak? Tam, gdzie Tam, gdzie patrzysz, tam jedziesz, tak? Także znane krzaki i znane trawniki są znane przez to, że zamiast jechać i patrzeć na drogę, to się patrzy na trawniki.
No i zdarzało się, że niektórzy kursanci rzeczywiście postanowili przetestować i zaliczyli jakieś tam krzaczki na naszym, można powiedzieć, bardzo dużym placu i zdarzało się, że nawet 125 czasami kogoś ponosiła, tak?
<laughs> Czy te trawniki to są prawdziwe trawniki? Tak jest.
Ale szybko przekonał się, że jednak ten wzrok to nie jest taka czcza gadanina, ale jest to najprawdziwsza prawda.
Jeszcze teraz fajnie, bo mamy fajny plac. Jest ten plac cały wyasfaltowany, nie są to płyty.
Do bazy jeszcze jako takie nasze atuty wrócimy, ale ruszamy w kolejny blok, który jest taką wisienką tutaj na torcie. Czyli po tych 6 godzinach, które spędzamy na placu, w takich blokach półtora godzinnych, przechodzimy w drugi blok, technika jazdy.
No, cudowna sprawa.
Technika jazdy, opuszczamy plac manewrowy, no i mamy w planach 6 godzin techniki jazdy, pokonywania zakrętów, tor jazdy w zakręcie, przeciwskręt, fiksacja wzroku, hamowanie w zakręcie. Mieszkamy akurat w takim rejonie na Kaszubach, gdzie tak naprawdę wyjeżdżamy z bazy tutaj szkoły jakieś z 5-6 kilometrów, no i mamy kręte asfalty, pięknie krajobrazowo położone, więc kwestia pokonywania na jednej dwugodzinnej lekcji około 70 km po zakrętach nie jest czymś wyjątkowym. A najczęściej tutaj w granicach tych 2 godzin, jak wychodzimy na jakieś tam powiedzmy szkolenie z techniki jazdy na winklach, no to przejeżdżamy około 100 km po zakrętach. Więc te pierwsze zajęcia, które są na placu, gdzie przygotowują tego kursanta, żebyśmy bezpiecznie mogli wybrać się w ruch drogowy, to ten drugi blok tak naprawdę 6 godziny kształtuje tego kursanta na winklach.
I to jest też fajne, bo u nas jeden kursant nie jest przypisany do jednego instruktora. I jeżeli traficie na Wojtka, Wojtek adventure'owiec, całkiem inna technika jazdy, ja klasyk, spokojna jazda, bawienie się zakrętami, no i mam oczywiście jeszcze naszego wspaniałego Tomka, który to już jest, wróć, o dobra.
Roberta.
Mamy swojego wspaniałego jeszcze Roberta, który ma prawie 2 metry wzrostu i on to jest pełen winkiel, nie? Także to już tam jest schodzenie na kolana na kaszubskich autostradach, to jest też pełna zabawa, nie?
Także robimy co lubimy, motocykle to nasza pasja. No i po tym bloku 12-godzinnym, no czas wybrać się w ruch drogowy, ruszamy do Gdyni albo do Gdańska.
Jest pełen wybór, nie musicie skrajnie się opierać na Gdańsku, możemy jechać do Gdyni. Gdynia jest ciekawsza, bo lepszy jest dojazd. <laughs>
No, tak jak Andrzej powiedział, do Gdyni dojeżdżamy sobie po winkielkach, także też jest przyjemna trasa, ale to już pozostawiamy naszym kursantom, czy to będzie egzamin praktyczny w Gdyni, w Gdańsku. No i tam przygotowujemy tych kursantów w ruchu drogowym. No i tak docieramy mniej więcej do 15 godziny, no i zostaje nam 5 godzin z tego budżetu 20 godzin, które mamy w części praktycznej kursu motocyklowego, na szlifowanie umiejętności. Oczywiście znowu wracamy na plac, robimy przerywnik z jazdy po winklach, znowu wracamy w ruch miejski do Gdyni czy do Gdańska. No i po tych 20 godzinach można powiedzieć, że fajnie tego kursanta sobie już kształtujemy go, modelujemy na takiego, powiedzmy, przyszłego motocyklistę.
No to też nie jest żadna tajemnica, tak, że w 20 godzin nie da się zrobić tutaj żadnego wspaniałego, cudownego motocyklisty, tak? Czasu jest za mało tutaj.
No myślę, że dla osób takich totalnie początkujących, którzy nigdy niczym nie jeździli, to na pewno. Ale część osób, która gdzieś już tam jakąś przygodę z motocyklami ma, jeździ sezon 2 na motocykla 100, 125, to uwierzcie mi, przy tej naszej takiej, powiedzmy, już metodyce, która od lat jest wypraktykowana, skracamy naprawdę tutaj czas na popełnianie niepotrzebnych błędów i przez te 20 godzin można tego kursanta naprawdę fajnie ukształtować.
No też 125 tutaj dużo robi, no to tak, to już jest dużo lepiej. Ja chciałbym też nadmienić jeszcze o tym, że większość szkół, jak się widzi na przykład w Trójmieście, które jeżdżą w Gdańsku lub w Gdyni, to jedzie samochód osobowy, a przed nim jedzie motocyklista, tak? Nie stosujemy czegoś takiego, ponieważ jeżeli chcesz pokazać jakiś manewr kursantowi, to nie pokazujesz mu w samochodzie tego manewru, tylko go wyprzedzasz, bo oczywiście jeździmy sobie na interkomach, o tym trochę nie zapomnieliśmy wspomnieć.
No oczywiście to jest...
Wyprzedzasz go, pokazujesz mu, jak ten manewr ma wyglądać i wracamy z powrotem do swojej jazdy, tak?
Jedzie po naszej linii skrętu, więc tutaj też jak wprowadzamy kursantów w te zadania, które są już w tym drugim bloku z techniki jazdy, no to wiadomo, podstawą to jest zawsze przeciwskręt, tak?
No.
Hamowanie w zakręcie, żeby ten kursant wiedział, jak ten motocykl złożyć w ten zakręt. Bardzo często te pierwsze lekcje kursanci jeżdżą po naszej linii. Jeździmy w dwa motocykle, uczą się wybierania tej właściwej linii skrętu. Ale teraz przejdziemy sobie dalej. To w programie gdzieś tam nauczania nasi kursanci, którzy się spotykają z nami, no to wiedzą, że my tutaj pracujemy zupełnie nieszablonowo, jeżeli chodzi o tą technikę jazdy. Teraz kolejny wątek, który chciałbym poruszyć. Czy lubisz swoją robotę instruktora kategorii A?
Ja uwielbiam. <laughs> Bardzo i tutaj
Ja mogę powiedzieć, że u mnie jest dokładnie to samo. Kocham to wręcz, tak? Jeżeli chodzi o szkolenie motocyklowe.
Każdy kursant motocyklowy, no to wiadomo, jest jakieś wyzwanie. Bardzo często też kursanci motocyklowi to są raczej osoby już dorosłe, po 30, po 40, także tutaj też nawiązują się jakieś przyjaźnie. My tak naprawdę też gdzieś tam potem wspólnie zaczynamy jeździć.
Gdzieś latać, jak to mówią, latać. Też człowiek, który przychodzi na prawo jazdy kategorii A, to jest człowiek zmotywowany, tak? To na to generalnie czasami jest tak, że zadaję pierwsze takie pytanie, tak? Jak przychodzi nowy człowiek, co tu robisz? No, chciałbym zrobić prawo jazdy, ale kto cię tu przysłał? Mama ci dała pieniądze na to prawo jazdy, tata, żona ci dała. Nie, no ja sam nazbierałem, tak? I tym się różni jakby dla mnie kursant na B, któremu nieraz rodzice dają pieniążki, żeby było lepiej, od człowieka, który przychodzi do nas na prawo jazdy kategorii A, bo to jest człowiek, który wie, po co tu przyszedł i fajnie się takiego człowieka uczy. Jest zmotywowany, słucha karnie poleceń i fajnie się oboje bawimy.
A my staramy się no, stworzyć taki klimat, tak, żeby było fajnie, żeby pozostali kursanci przekazywali dalej, że jest tutaj fajnie, ale po prostu lubimy tą robotę i myślę, że tutaj to też ma wpływ na to, tak, że nam tutaj kursantów na te kategorie motocyklowe no nie brakuje.
No.
Wybierając też szkołę motocyklową, uważam, że też powinniście sprawdzić sprzęt, na jakim się jeździ, w jakim stanie jest ten sprzęt, kwestia lokalizacji, ośrodek, plac, no i też ta infrastruktura, jaka jest, bo rzeczywiście do szkoleń motocyklowych no plac jest istotnym elementem szkolenia.
I też motocykle, które nie uczysz się jeździć na przykład Yamahą tutaj Tenere, a na egzamin podchodzisz do Hondy CB 500 albo 650F, tak? To są motocykle, które my posiadamy motocykle, które są stricto na egzaminie, tak? Że nie musisz tłumaczyć temu kursantowi, że a dobra, teraz pojedziemy sobie Fiatem Punto, ale będzie zdawał na Kia Rio, tak? Tego u nas nie ma, no.
Także jest sprzęt szkoleniowy, generalnie mamy do każdej kategorii zawsze po dwa motocykle, do kategorii A dwie 650, do kategorii A2 dwie 500, do kategorii A1 dwie 125, do kategorii AM dwa motorowery. Więc jest wybór tego sprzętu. Jest to sprzęt tożsamy z tym, co jest w ośrodkach egzaminacyjnych tutaj na naszym terenie.
A to jest dość ważne, uważam. Żeby nie jeździć innym motocyklem, a zdawać na innym.
No, pewnie dla nas to nie ma wielkiego znaczenia, bo to jest kwestia 3 minut, tak i wsiadamy, jeździmy, ale dla kursanta, który ma etap 20 godzin za sobą, no to jest
No, okej, no. Używasz, dokładnie, używasz takiej fajnej takiego też stwierdzenia czasami, jak się gdzieś mijamy, pamięć mięśniowa.
no dokładnie.
Tak, i też jakby też nie polecamy na przykład jazdy chłopakom, którzy do nas przyjeżdżają na przykład na 125, żeby ten ostatni etap, jak robimy już ostatnią jazdę, tak na placu i potem tak, miasto, żeby już nie wsiadał sobie na swój motocykl, żeby ta pamięć mięśniowa została jednak z motocykla tego, na którym będzie zdawał, nie?
Tak, przed egzaminem, także tutaj.
Bo to jest, nam nie jest ciężko się przestawić, niektórym dość ciężko, tak? I dlatego też ta pamięć mięśniowa jest dość ważna.
Jak już śledzicie, co się w danej szkole motocyklowej dzieje, czyli polecajki, a więc ta poczta pantoflowa, wyczytaliście wszystkie opinie, gdzieś tam Facebooki, Instagramy, pooglądaliście filmiki, no to też warto zobaczyć poza szkoleniem to, co wasi instruktorzy też robią, bo być może pociągną Was za sobą motocykle klasyczne, motocykle sportowe, motocykle adventure. No i tak też jest u nas. Tak naprawdę od lat organizujemy różnego rodzaju imprezy motocyklowe, czy to są ADV Kaszebę, czy jakieś, jestem organizatorem albo współorganizatorem wielu zlotów Hondy Transalp, na wiele imprez motocyklowych jeździmy turystycznie. Andrzej opowie też o swoich braci Junakowej.
Udało nam się w trójkę też raz zorganizować piękny zlot dzikowisko w Łebie. Pełna zabawa.
Także robimy to, co lubimy, motocykle to jest nasza pasja i życzymy Wam, żebyście taką właśnie szkołę znaleźli w swoim regionie.
Zlot Junaka.
I myślę, że ten scenariusz, który dla Was przygotowaliśmy, będzie pomocny, żeby wybrać najlepszą dla Was szkołę w swoim regionie. Oczywiście my zapraszamy tutaj do naszej szkoły na Kaszubach, która no, szkoli, jest małą szkołą, ale szkoli tych kursantów z roku na rok coraz więcej. Czy coś jeszcze dodamy?
Znaczy tak, moglibyśmy wspomnieć, że jak tu 30 marca otwierają się ośrodki już na egzaminy, to wszystko już w kwietniu zaczyna hulać i to już nie ma na co czekać. To już trzeba podejmować decyzję.
Czyli warto już ten okres wiosenny tuż, tuż zacząć szukać szkoły jazdy, zapisywać się na szkolenia, robić teorię, przystępować do praktyki, tak żeby, myślę, już realnie w kwietniu, maju przystąpić do egzaminu na wymarzony dokument, jakim jest prawo jazdy kategorii A, A2, A1 czy AM.
Tak jest.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie o subskrypcji, nie ominiecie kolejnego odcinka.
Lewa w górę, tak.
Cześć!
<laughs>